Widzowie, nadszedł ten przykry okres w roku, a mianowicie za tydzień matury. Skończyło się bajlando i przydałoby się wziąć do roboty. Tytuł tego odcinka to Jak zdać maturę bez nauki. Od razu uprzedzam, że jeżeli nie słuchaliście na zajęciach przez całą, całą swoją szkołę, że tak powiem, to jest to raczej niemożliwe. Ale postaram się przekazać tutaj Wam protipy, które może pomogą, yy, że tak powiem, podnieść Wasz wynik o parę procent do góry. Będą to protipy, które mi się przydały, bo rok temu byłem w tej samej sytuacji, dosłownie tydzień przed maturą zacząłem coś tam sprawdzać, jakieś informacje. Chciałbym, żeby ten odcinek był w miarę krótki i treściwy, dlatego co, ja jestem Mateusz, to jest kanał Towarzysze. Zostawcie lajka, subskrypcję i zapraszam do oglądania. Myślę, że zaczniemy, zaczniemy sobie od poziomu podstawowego i punkt pierwszy to matematyka. Więc tak, ja, jak, jako że to jest już tydzień przed maturą, to raczej ciężko będzie się nauczyć czegoś nowego, więc powiem, jak ja to zrobiłem. Na matematyce po prostu skupiłem się w ten sposób, że sprawdziłem, jakie były najczęstsze zagadnienia występujące na maturze w zadaniach otwartych, bo zamknięte to wiadomo zawsze się zmieniają. I według mnie warto by sobie było powtórzyć jakieś zadanie z rów-, z równań trygonometrycznych, prawdopodobieństwa, jakiegoś dowodu, że tam A i B coś tam równa się C, coś takiego. To zazwyczaj polega na tym, że trzeba podnosić do kwadratu, yy, wzory skróconego mnożenia generalnie. Oraz yy, jest też często zadanie dotyczące pól figur lub bry-, lub brył oraz ich objętości. Też w sumie jeszcze odnośnie matematyki, ja mam taką radę od siebie. Jako że nie lubię i nie umiem liczyć za bardzo tych ciężkich zadań, gdzie trzeba podstawiać coś, yy, i w ogóle. Jeśli też tak macie, a pewnie dużo osób tak ma, to ja bym Wam proponował, y, bardziej spojrzeć na dany przykład zadania i ułożyć sobie w głowie, co po kolei robić. Jak macie na przykład ciągi na rozszerzeniu, to warto po prostu wiedzieć, co po kolei robić, jaki etap za którym, a nie niekoniecznie robić tysiąc przykładów, bo czasem po prostu niektórzy, nie każdy jest stworzony do tego, tak żeby rozumieć takie rzeczy. Po prostu ja, ja tak to zrobiłem, że wiedziałem, co po czym występuje i jedynie podstawiałem liczby do wzorów i nawet czasem też nie musi Wam wyjść dobry wynik, bo te zadania są liczone tak, że na przykład możecie zdobyć dwa punkty, nie wiem, na cztery, dwa na pięć, bo dobrze zrobiliście wstęp i tam trochę rozwinęliście, więc, więc też nie skupiacie się na tym, że w każdym zadaniu, y, mieć dobry wynik. Możecie dosłownie liznąć każde, każde zadanie, w każ-, z każdego zagadnienia nauczyć się jakiegoś przekształcania początkowego, jeśli wiecie, że to już jest za późno raczej, żeby się dowiedzieć wszystkiego, więc dosłownie wyciągajcie wszędzie punkty, gdzie się tylko da. Jeszcze ważną rzeczą odnośnie, y, matematyki jest karta wzorów, którą każdy będzie miał przy sobie.
Według mnie powinniście poświęcić sobie na przykład godzinę czasu, żeby przejrzeć wszystkie strony na, w tej karcie wzorów, zobaczyć, jakie tam są wzory, wiedzieć, na której jest co stronie, bo ja miałem na przykład sto procent z matury podstawowej z matematyki, ale straciłem te siedem procent w ostatnim zadaniu, gdzie po prostu nie wiedziałem, jak przejść do kolejnego etapu, żeby już dostać wynik końcowy, bo nie wiedziałem, że jest na przykład wzór w karcie wzorów. A gdybym to wiedział, napisałbym pewnie na sto procent i miałbym fajny wynik, tak mam dziewięćdziesiąt trzy. To też taka bardziej kwestia taktyki, aniżeli jakiegoś bardziej znajomości przedmiotu. Dodatkowo ja, tak szczerze, uczyłem się z kanału na YouTubie. Kanał nazywa się Krzysiek Magik. Gdzieś tutaj Wam się wyświetli screen, pewnie też link do kanału macie w opisie. Bardzo polecam. Dużo ludzi, że tak powiem, lubi oglądać Matemaxa, ale dla mnie na przykład sposób tłumaczenia tego Krzyśka z YouTube'a dużo mniej znanego jest o wiele lepszy, bardziej do mnie trafia. Sposób jego live'ów, prowadzenia jest bardzo fajny, więc Wam też serdecznie polecam. Drugim punktem będzie język polski. Tutaj, jak wiadomo, każdy stresuje się formą pisemną, bo czytanie ze zrozumieniem, no da się spokojnie na zadowalającym poziomie to czytanie ze zrozumieniem napisać. Ale mm, forma pisemna, czyli rozprawka, jest dla wielu osób stresująca. Ja rok temu na pewno miałem łatwiejszą maturę niż wy, bo tam było mniej lektur obowiązkowych, ale wybrałem ten drugi, yy, drugi temat, bo tam mamy do przeczytania tekst już tam przedstawiony. Do tego trzeba yy, dopisać jakiś przykład z lektury innej obowiązkowej i jakieś inne konteksty yy, spoza obowiązkowych, czyli tam wasza ulubiona książka, film i takie rzeczy. Ja wybrałem ten temat, bo nie czytałem żadnej lektury przez całe liceum, więc mogłem się tam popisać, wpisać sobie Harry'ego Pottera. Harry Potter, tak szczerze, trafia dosłownie w każdy motyw. Nawet nie musicie czytać książki, po prostu obejrzyjcie film, napiszcie, że to jest książka J K Rowling i tam na pewno znajdziecie jakiś motyw. Wszystko dosłownie da się pod to podpiąć. Oprócz tego Harry'ego Pottera tam też jest bardzo dużo tych różnych lektur z gwiazdką, więc przeczytajcie sobie streszczenie na przykład pięciu takich najpopularniejszych, które waszym zdaniem mogą wystąpić na maturze. Po prostu żebyście znali, chociaż wiedzieli, co się działo w tych lekturach, poznali bohaterów, żeby później nie popełnić błędu takiego kardynalnego, tak żebyście nie mylili imion bohaterów. I ostatnie z podstawowych mm, przedmiotów to jest oczywiście język angielski. Język angielski, no raczej każdy z nas do tego podchodzi bez nauki. Pewnie myślicie, że spokojnie se zdacie. No i pewnie tak będzie, ale tutaj chodzi o podniesienie wyniku. Ja miałem dziewięćdziesiąt osiem procent. Rozprawkę napisałem perfekcyjnie, tam wiadomo, powtórzcie sobie, jak pisać rozprawki, listy, jak się tam zwracać, jakie zwroty używać.
Ale zgubiłem jeden punkt w taki głupi sposób. Na końcu jest właśnie tam uzupełnianie luk słowami. Bardzo by się przydało Wam powtórzyć na pewno te słówka, które mogą tam wystąpić. I znalazłem taką właśnie fiszkę z angielskiego na internecie, gdzie dużo z takich słówek właśnie to są głównie czasowniki tam się pojawiają, które warto by sobie powtórzyć. No i mamy też oczywiście tam słuchanie i tam później trzeba uzupełniać A B C D, czy się dobrze usłyszało, czy dobrze się zrozumiało. No to tak szczerze zależy od, od naprawdę od szczęścia. Po prostu musicie być w maksymalnym skupieniu, żeby nie było tak, że zacznie się słuchanka, a wy dopiero zaczynacie czaić, o co chodzi. Po prostu jak zaczyna się matura, nie obracajcie się, nie gadajcie z nikim, tylko skupcie się, musicie wiedzieć, że zaraz to słuchanie z zrozumieniem. Po prostu żebyście nie ominęli żadnego słowa, bo tam naprawdę czasem potrafią gadać przez minutę, a dosłownie jedno słowo jest bardzo kluczowe, takie często podchwytliwe jest to. No i to by było w sumie na tyle z podstaw, więc przejdźmy teraz do rozszerzeń i do egzaminów ustnych. Kolejna część obowiązkowa to egzaminy ustne. Ja miałem takie szczęście, że rok temu nie miałem egzaminów ustnych, jest to chyba jedyny plus, jaki wynikł z tej pandemii, co mieliśmy. Ale jakbym miał mieć egzaminy ustne, to zrobiłbym to w następujący sposób. Będziecie mieli ustne z polskiego oraz z angielskiego. Więc z polskiego zróbcie sobie tak, że na przykład między znajomymi lub też z rodzicami, z bratem, siostrą, wybierzcie sobie jakiś swój ulubiony film, swoją ulubioną książkę i po prostu opowiadajcie. Spróbujcie przez pięć minut opowiadać po prostu tam swoim znajomym, co wam się w tej książce spodobało, jak zostało to wszystko opisane, albo na przykład jakiś obraz, który macie na ścianie, spróbujcie opisać. Po prostu takie ćwiczenie może wam się pomóc obyć z tym. Tak samo z językiem angielskim. Zróbcie sobie na przykład jutro w domu dzień języka angielskiego. Mówcie ciągle po angielsku, bo to raczej na tych ustnych to i, i na polskim, i na angielskim po prostu egzaminatorzy głównie sprawdzają to, jak się posługujecie językiem. Nie musicie mieć przecież świetnej wiedzy z, na temat różnych obrazów, tekstów. Po prostu musicie mówić, musicie mówić y, jakimś takim bogatym językiem, w miarę nie jąkać się. Tak samo z angielskiego. To jest, pamiętajcie, to jest ustne, to jest podstawowy poziom. Tutaj nie musicie stosować jakichś skomplikowanych czasów. Skupcie się po prostu na zwykłym czasie przeszłym, czasie teraźniejszym, czasie przyszłym. Nie wymyślajcie różnych takich właśnie ciężkich zdań, żebyście nie zaczęli mówić, nagle się zawiesicie, nie będziecie wiedzieli, jak dokończyć dane zdanie. Kolejnym etapem jest część rozszerzona, tak, czyli część taka nieobowiązkowa. To już jest dosłownie tydzień po, po podstawowych maturach, więc już każdy jest raczej obyty z tym, jak to wszystko wygląda, więc raczej tam już towarzyszy mniejszy stres, ale też od tych rozszerzonych często zależy, czy dostaniecie się na te studia, na które chcecie. Ja pisałem rozszerzenia z matematyki, angielskiego oraz geografii.
Więc z mojego punktu widzenia mogę dosłownie prze-, przedstawić Wam tylko różnice, jakie występowały między, między rozszerzeniem a podstawami. Więc z angielskiego dosłownie, dosłownie to są te same wskazówki co do podstawy. Też są te same czasowniki, y, co na końcu występują, które warto sobie powtórzyć, bo no tam też potraciłem punkty, tak jak na podstawie. Nawet niektóre czasem zadania na angielskim są łatwiejsze niż na podstawie, a niektóre są o wiele cięższe. Na pewno słuchanka jest trochę cięższa, więc tutaj też tym bardziej większe skupienie. A forma pisemna to podobnie w sumie jak, jak, na, jak na podstawie, tylko jeśli się nie mylę, to jest większy limit słów, bardziej tam się to bogactwo językowe liczy i może czasem zastosowanie jakiegoś czasu, ale też skupcie się na tym, żeby łatwo przed-, przedstawić tą historię, którą chcecie przedstawić w formie pisemnej. A różnice w matematyce to według mnie mega, mega, mega duża różnica, to jest w ogóle bardzo duży skok poziomowy. Z podstawy miałem dziewięćdziesiąt trzy procent, a z rozszerzenia miałem pięćdziesiąt procent, ale to też tak, y, raczej dzięki taktyce. I ta taktyka, bo tak szczerze nie umiem matematyki, bardzo nie lubię liczyć. Na próbnej maturze miałem cztery procent, a udało mi się wyciągnąć pięćdziesiąt procent. To właśnie dzięki tym, tym protipom, które tutaj staram się przedstawić, że po prostu skupiłem się na zadaniach, które występują najczęściej w poprzednich latach. I tutaj też było prawdopodobieństwo, często są też y, ciągi są bardzo często, równanie trygon-, to, trygonometryczne jest prawie zawsze, dowód też jest często, optymalizacja jest na końcu za siedem punktów, więc warto sobie optymalizację powtórzyć, bo siedem punktów to jest, jeśli się nie mylę, to czternaście procent, więc, y, przynajmniej tak u mnie było czternaście procent, więc to naprawdę też bardzo, bardzo dużo dra-, daje, taki game changer ta optymalizacja, czasem potrafi naprawdę podnieść wynik. No i tutaj też odsyłam Was na kanał Krzysiek Magik, on robi live'y, mm, na pewno też przed maturą będą bardzo częste, y, częstsze niż są, też na kanale macie zapis tych live'ów, bardzo, bardzo polecam. Bardzo ważną sprawą jest też relaks i, że tak powiem, wypoczęcie przed egzaminami. Oczywiście tam klasyka, czyli trzeba się wyspać, to wiadomo, ale takie ode mnie to na przykład ja na egzaminie dosłownie egzamin trwał trzy godziny, a cały czas żułem sobie gumę, bo to pozwala, pozwala mi się, yy, wyluzować. Może też tak macie, więc na pewno polecam, to nie jest zabronione, możecie sobie właśnie tą gumę żuć, ile tam chcecie. Na pewno trzeba pić dużo wody, pamiętajcie, że na egzamin można wnieść sobie butelkę z wodą swoją własną, więc, więc spokojnie zróbcie to, weźcie sobie łyka ile tam chcecie. Mm, Dosłownie róbcie sobie też przerwy w pisaniu, y, na przykład piszecie dziesięć minut, zróbcie za chwilę przerwy, o-, popatrzcie się po sali, żeby tak może znaleźć takie świeże spojrzenie czy coś takiego. Też z samego rana ja na przykład lubię sobie zjeść swoje ulubione śniadanie, bo to jakoś tak pomaga mi, y, się dobrze nastawić do dnia.
Na pewno warto zjeść coś lekkiego, żeby to później nie ciążyło na żołądku. Mi na przykład też pomagały z rana rozmowy ze znajomymi, bo jakoś ten czas szybciej mijał przed salą. Zazwyczaj jakoś tak rozmawialiśmy całą klasą i to też tak w fajnej atmosferze pozwalało się tak nastawić, jakby to był zwykły sprawdzian, dosłownie, że czasem cię, że zapominało się po prostu, że jest to, że jest to matura. Na maturze też możecie sobie wychodzić do toalety, chyba raz, to też nie jestem pewny, to musicie się dowiedzieć. I też nie bójcie się wychodzić do toalety, jeśli chcecie. Jest tam mówione, że to zostanie zapisane w protokole. Okej, no zapisane w protokole, ale jeżeli nie zrobicie żadnych innych, że tak powiem, jakiegoś ściągania czy coś takiego, no to to naprawdę na niczym nie waży. Możecie sobie pójść do tej toalety spokojnie, odetchnąć. Czasem właśnie może też jakaś nowa myśl was natchnie. Też jeśli stresujecie się na przykład komisją egzaminacyjną, która będzie na maturze, zakładam, że na ustnych, gdzie będzie ta komisja i pewnie nauczyciel z waszej szkoły, to może to być stresujące, jak będziecie tak jeden na jeden, bo jest to obca osoba, też na pewno to powoduje duży stres, ale jeśli chodzi o maturę pisemną, to ta osoba egzaminacyjna spoza szkoły zazwyczaj po prostu siedzi przy ławce, patrzy na wszystkich, ale jakoś tak nie ma większej interakcji. Głównie to właśnie nauczyciele tacy wasi szkolni gdzieś tam chodzą może między ławkami albo obserwują i tak jeśli byliście w dobrych relacjach, więc to na pewno też wam pomaga, jeśli was na przykład ulubiony nauczyciel siedzi tam pięć metrów od was i tam, nie wiem, do was się uśmiechnie czasem czy coś, więc to też naprawdę fajnie. No i to już by było w sumie na tyle. Nie jestem jakimś ekspertem, ale też naprawdę zalecam wam zastosować się do tych moich rad, bo nie są one wyssane z palca, naprawdę ich używałem i naprawdę udało mi się dzięki temu, że tak powiem, wyciągnąć parę procent więcej, dzięki czemu później dostałem się na te studia, na które chciałem. Nie muszę na przykład jeździć na drugi koniec Polski, żeby studiować w jakiejś innej uczelni, bo na przykład nie przyjęli mnie gdzieś tu blisko mojego miejsca zamieszkania. Więc co, zostawcie lajka, subskrypcję, jeśli wam się film podobał, to napiszcie komentarz. Po maturach też możecie wrócić, napisać tutaj wasze wyniki z egzaminu. Mam nadzieję, że jakiś protip się przydał dosłownie, jeśli nawet jednej osobie, jak któryś z tych protipów podniesie, podniesie wynik, to już będzie, wydaje mi się, że sukces tego filmu. I co? Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.